Witam na kanale Krypta Pełna Kości i zapraszam na podsumowanie ostatniej sesji kurayaminonakade. Pożegnania. Jak pewnie wiecie, ta sesja nie nagrała się normalnie, więc zamiast tego wrzuciliśmy rozmowę na temat ostatniego rozdziału kampanii i no, generalnie tego, co się działo ostatnio. Ale recap i tak pojawia się na kanale, żeby w jakiś sposób uporządkować to chronologicznie i pomóc ułożyć sobie chaos, który zostawiliśmy w tej rozmowie. Sesję zaczęliśmy piątego dnia miesiąca Hide o świcie, kiedy kurayaminonakade zbierali się po walce ze Szczęką. Między leczeniem się i oglądaniem pola bitwy Hisashi podszedł do Yajindena, żeby zobaczyć, co ten ma przy sobie i czy faktycznie nie żyje. Gdzie zorientował się, że Yajinden ma na piersi taką samą bliznę, jak mieli zombie cesarz i Shin Naite. Kiedy Hisashi chciał go dobić, żeby upewnić się, że ten faktycznie jest martwy, Yajinden zniknął i przeteleportował się na drugą stronę pola bitwy. Mahotsukai po nadrobieniu kilku metrów przyzwał latającego Oni i z okrzykiem „Zabierz mnie w stronę swoich braci” zaczął lecieć w jego szponach w stronę muru, w stronę cesarstwa. kurayaminonakade oczywiście nie zgodzili się na to, żeby Yajinden tak po prostu uciekł, więc zaczęli go gonić i cóż, mocno z nim walczyć. Parę razy zadali mu śmiertelne ciosy, jednak ten uparcie nie chciał umrzeć, tak samo jak chociażby zombie cesarz. A kiedy już rozczłonkowali go na tyle i cóż, mimo tego, że nie był w stanie umrzeć, nie był w stanie też za bardzo się ruszać, powiedział, że nazywa się Yajinden i nie da się go zabić. Nazywa się Iuchiban i nie da się go zabić. Na co Hisashi zamknął go w bryle jadeitu, co cóż, skutecznie go uciszyło. Po złapaniu Yajindena kurayaminonakade udali się z powrotem za mur, gdzie Mekuko dowodziła rozprawianiu się z resztkami Armii Cienia. Hisashi oddał Yajindena na ręce Kuni, którzy bardzo ucieszyli się z tego, że jest żywy i mają go w jadeicie jako świetny przedmiot do badań. Po czym wszyscy udali się do namiotu medycznego, bo każdy z kurayaminonakade bardzo potrzebował poskładania. Tam też spotkali Sanbankana. Żuraw oczywiście był bardzo przejęty ranami swoich przyjaciół i natychmiastowo zajął się nimi, pokazał miejsca, gdzie mogą uzyskać pomoc. Yami i Taiyo zostało z nimi tam faktycznie na dłuższy czas, a Shinseiji i Hisashi poszli znaleźć ostrze Handan, po tym kiedy Taiyo powiedziała im, gdzie je zostawiła. Na miejscu okazało się, że ostrza nie ma. Przez skrzynię przewieszony był martwy pająk z ręką wyciągniętą w stronę ostrza, więc prawdopodobnie próbował, ale zarówno jego dłoń, jak i skrzynia były puste. Z tą informacją Hisashi i Shinseiji wrócili do swoich przyjaciół. Po twardo przespanej nocy, w której Hisashiemu niestety znowu śnił się demon, kurayaminonakade zostali wezwani na naradę wojenną, gdzie zostali, przywita- zostali przywitani jako bohaterowie po tym, jak ubili Szczękę. Na samym początku rozmów Tenburo zaproponował Yami i Shinseijiemu miejsca w klanie Kraba. Ci jednak ze swoich osobistych powodów odmówili, na co oczywiście czempion nie był zbyt zadowolony, ale dzięki dyplomatycznemu powiedzeniu, co mieli na myśli, jakoś to przepuścił.
Niestety humor Tenburo został jeszcze pogorszony przez Kurayami no Nakade, kiedy dowiedział się, że Handan zaginęło. Meikuko też była wściekła z tego powodu i spowodowało to jeszcze większe napięcie między armiami lwa i generalnie rokugańskimi a krabem. Więc Tenburo zarządził, żeby armie lwa i cesarskie jak najszybciej opuściły ziemię kraba. Poza tym Tenburo ogłosił swoją abdykację. Postanowił, że dołączy do mnichów zajmujących się straconymi, ale zejdzie ze swojej pozycji dopiero po zimowym sądzie, w trakcie zimowego sądu, żeby klan nie został bez przywódcy. Powiedział też, że chce gdzieś pojechać z Kurayami no Nakade, na co ci oczywiście się zgodzili i zaczęli przygotowywać do podróży. Podróż, okazało się, prowadziła do ziemi zaraz pod lasem Shinomen, do ziem rodzinnych Hisashiego, gdzie Tenburo nadał mu właśnie miejsce należące do jego ojca i nakazał założenie własnej rodziny o nazwisku Shihisa. Zasugerował też mocno założenie akademii zajmującej się gromadzeniem informacji na temat skazy wewnątrz cesarstwa, a nie za murem. Hisashi oprowadził Tenburo oraz swoich przyjaciół po ruinach domu rodzinnego. W czasie obchodu zauważył, że pracownia jego ojca, chata stojąca niezależnie zaraz pod lasem, jest właściwie nieruszona. W środku znalazł zwoje i jadeit kompletnie spaczony przez skazę. To znalezisko i wpływ Nomona, który poczuł w tamtym momencie, zmotywowało go tylko bardziej do tego, żeby dalej z nim walczyć i założyć właśnie rodzinę, która została mu nadana w tym momencie. Po powrocie pod Kyudenhide okazało się, że flota modliszki jest gotowa, żeby zabrać lwy z powrotem w głąb cesarstwa. Więc wszyscy przygotowali się do ostatecznego wyjazdu. Yami i Hisashi poszli się spakować, pozbierać swoje rzeczy. Shinseiji i Taiyo poszli do Meikuko, żeby z nią porozmawiać na temat ostatnich wydarzeń. Shinseiji opowiedział jej o byciu Kirin i poprosił o zachowanie sekretu, po czym poszedł w góry, żeby próbować modlić się do swojego ojca, a Taiyo powiedziała jej, że odchodzi, że to już koniec jej wspólnych wędrówek z Meikuko. Kiedy Kurayama i Nakade spotkali się na powrót wszyscy razem, Taiyo powiedziała wszystkim, że odchodzi, że to koniec jej wędrówek i odchodzi z powrotem do zakonu. Mimo tego, że wszyscy byli bardzo dotknięci, zwłaszcza Sanbankan, który widział w niej swoją mistrzynię, Taiyo nie dała się przekonać, żeby zmienić zdanie i rozdała każdemu z Kurayami no Nakade po jednym przedmiocie dla niej ważnym. Yami dostała jej zestaw do herbaty, Sanbankan złotą łuskę karpia, Hisashi katanę z symbolami lwa, a Shinseiji menpo, które Taiyo niedawno dostała od Homury. Po tym Taiyo zebrała się i mając tak samo niewiele rzeczy, jak kiedy przyszła, odeszła z powrotem w swoją stronę. Potem Kurayami no Nakade zebrali się, żeby ruszyć na łodzie modliszek, a cóż, żeby nie było za wesoło i zbyt łatwo, po drodze dowiedzieli się, że Chini Naite został wykopany przez armię cienia i wyniesiony gdzieś. Bardzo dziękuję za oglądanie tego podsumowania.
Zapraszam do oglądania dalej na nasz kanał i do kampanii, która przynajmniej z naszej strony zaraz będzie wracać.